Alpine A110, czyli jak dealer Renault stworzył prawdziwą ikonę rajdów. Jean Rédélé, bo tu o nim mowa, nie tylko prowadził salon Renault, ale i się ścigał w rajdach za kierownicą jednego z nich. Dokładnie chodzi o model 4CV. Francuz, chcąc przekuć swoje triumfy w zyski, postanowił zbudować swój własny sportowy samochód. Nazwa nawiązuje do rajdu alpejskiego. A110 okazał się wielkim sukcesem. Samochód triumfował w rajdach Monte Carlo, Korsyki, Sanremo, Akropolu, a w 1973 samochód zdobył mistrzostwo w rajdach WRC. To nie moc, a waga grała tutaj pierwsze skrzypce. Pierwsze egzemplarze A110 ważyły jedynie 565 kg. Przez 15 lat produkcji samochód doczekał się kilku upgrade'ów, przez co wzrosła również waga do 730 kg, ale mimo to topowe wersje osiągały ponad 220 km na godzinę. W tym egzemplarzu znajdziemy umieszczony z tyłu czterocylindrowy, chłodzony powietrzem silnik 1.3 o mocy całych 82 koni. Swoją drogą zobaczcie, jak niski jest ten samochód. Sięga mi co najwyżej do pasa. Jeżeli uda Wam się już wcisnąć do środka, w środku za dużo nie znajdziecie. Kierownicę, trzy pedały, gałkę zmiany biegów i naprawdę ładne zegary. Ten rajdowy potwór i wiele innych ikon czeka na Was na wystawie Castrol Ikony Motoryzacji do 26 lutego.